Dzień dobry, w 10. dniu tej mojej podróży na Węgry. <clears throat> Nocka spokojna, jednak burzy nie było. Fajnie, ciepło, zero wilgoci, nawet rosy tutaj nie ma. Także namiot już jest suchy praktycznie, a jest godzina 7 dopiero. Fajnie, naprawdę fajnie. Wschód słońca o poranku nad Dunajem, jeszcze potem przejdę się tam, to może coś tam zobaczymy. Na razie pakuję namiot, robię śniadanie. Fajnie, bo jest stoliczek. Tutaj suszy się pranie. Zapłaciłem za to 6 euro i uważam, że no jak na te 6 euro to trochę syf w sanitariatach, ale do przeżycia. Wiele nam nie trzeba. Wykąpać się można, toalety są, więc spoko, nie? Zapachy da się przeżyć. Piję kawę, jem śniadanie. W międzyczasie zbiorę ten mandżur, jak to się wszystko będzie grzało, gotowało. I dzisiaj zamierzam. No tak, zamierzam. Takie małe zamierzenie, czy się uda, to zobaczymy. Dotrzeć do miejscowości Komarowka po słowacku, a Komarno po węgiersku, bo tam jest granica właśnie słowacko-węgierska, tam jest most, można się przeprawić na drugą stronę Dunaju, bo ja chwilę pojadę prawą stroną, przeskoczę na lewą stronę, pojadę lewą stroną i właśnie w Komarnie będę wracał na prawą stronę, żeby potem już z Komarna lecieć na Esztergom. I tak to dzisiaj będzie wyglądało, chyba. Jak wyjdzie, zobaczymy. Dobra. Na razie potem wam pokażę, co tu jest jeszcze ciekawego.
Po opuszczeniu kempingu skierowałem się w kierunku Muzeum Danubiana. Jednak kiedy tam dotarłem, okazało się, że jest zamknięte, bo zaczął się rok szkolny i zmieniło godziny funkcjonowania, więc na jego otwarcie musiałbym czekać około godzinę, co było nieopłacalne, bo miałem tego dnia dość sporo do przekręcenia.
I tak wygląda śluza na Dunaju. Jest gigantyczna. Tu widać dokładnie różnicę poziomów teraz. I tu wpływają te wszystkie barki płynące od strony Niemiec w zasadzie, bo Dunaj przecież zaczyna się już w Niemczech. No i kierują się do Morza Czarnego. I tak to wygląda. Można dwie naraz spławiać. A w zasadzie trzy, bo tam jest jeszcze trzecia i czwarta, cztery naraz. Ale zobaczcie, jak to wygląda w ogóle. Niesamowite to jest. Tam bokiem dopływa woda, która przepływa przez śluzę obok. Przez tą, która spiętrza. Tylko i wyłącznie wodę przed tym kanałem. No ogrom, naprawdę ogrom rzeki. Ja jestem pod wielkim wrażeniem. Fajnie by było, jakby u nas coś takiego powstało. Chociażby na tej właśnie Odrze. Bo też moglibyśmy wtedy sobie spławiać barki. Niesamowite. Naprawdę. Robi wielkie wrażenie w ogóle. Zobaczcie, jakie to jest wielkie. Cała barka tu wchodzi, nie? Niesamowite to jest w ogóle. Dobra, nie ma co tu więcej stać. Przejechać dalej. I tyle. Dobra.
Tu kolejny obiekt regulujący stan wody w Dunaju. Jak jest za dużo, to spuszczają na Węgry i tyle. I się nie martwią. Bo w sumie to spływa już na węgierską stronę i niech się Węgrzy martwią.
Jeśli ktoś z Was wie, co to i do czego służy, to dajcie znać w komentarzu, ponieważ sam jestem ciekaw.
No i jestem na promie w Wojce nad Dunajem. Ładny widok. Zmiana planów, pospieszyłem się z tym promem. Odpływa dopiero za 50 minut. Nie będę czekał, to bez sensu, bo za parę kilometrów jest tama i tam jest gdzieś most, tak przynajmniej mi powiedzieli. Kurczę, nie wiem, czy będzie widać tą różnicę poziomów, ale jest gigantyczna, nie? Może jak dojadę do śluzy, to będzie lepiej to widać.
Niesamowicie wielki obiekt. Zapora i śluza w Garbcikowie. Gigantyczny obiekt. Jest tu też elektrownia wodna. Naprawdę. Robi wrażenie. Idziemy na górę, zobaczymy, jak to wygląda z góry. Ale powiem wam, że mega. Robi mega wrażenie. Ja cię kręcę. Niesamowicie. Niesamowicie. To jest gigantyczne. Naprawdę robi to wrażenie, bo jest to gigantyczne. A różnica poziomów jest ogromna. Naprawdę. Tu i tu. Zaraz wejdę do infocentrum, to może się coś dowiem. Ale jest niesamowicie. Mają tu różne gry. Nie wiem jeszcze, o co tu chodzi, ale zaraz się dowiem. No i co teraz? Excellent. Nadałbym się do tej roboty.
I tak to wygląda. Centrum informacyjne na Zaporze w Garbcikowie. Swoją drogą bardzo fajnie to jest zrobione. Bardzo mi się podoba. Więcej takich miejsc, nawet u nas. Będzie fajnie. No. Mam tu informację o wymiarach. Minimalna głębokość pół metra i różnica wysokości od 0,6 metra do 16,1. No to powiem wam, że to sporo, nie? Nieźle. Fajnie, to już dowiedzieliśmy się, jaka jest różnica poziomu. Dobra, ciśniemy dalej. Taki rzeczny tankowiec. Spoko. Trochę to pewnie potrwa, bo muszą go przycumować, zabezpieczyć. Nie wiem, czy nie będą czekać na następny. Chociaż chyba się nie zmieści. Skoro ten staje na środku. Nie no, drzwi się zamykają, ej. Przepraszam, wrota. I cyk, barka już na górze. Fajnie, fajnie to wygląda. Bardzo fajnie.
A pod remizą w Sapie taka perełka. Nasz żuk. Niesamowite. Na Węgrzech. O co chodzi w ogóle? Niesamowita sprawa.
W zasadzie to jeszcze na Słowacji, tylko że napisy były także po węgiersku, bo jest to już pogranicze.
Nawet ma jeszcze oryginalne opony z naszego Stomilu z Olsztyna. Coś takiego. Niesamowita sprawa. Niewiarygodne. Autostrada się skończyła i zrobiło się gravel turismo. No trudno. I dojechałem do tego Komarna. Cały czas ścigałem się z tym barką, czy raczej statkiem, który mieliście okazję widzieć wcześniej. I teraz tak. Komarno, a po tamtej Komarum. Bo to już na Węgrzech.
Tu się naprawdę można poczuć jak nad morzem. Jak w jakimś nadmorskim porcie normalnie. No ja nie przywykłem do tak wielkich portów rzecznych. No oprócz Szczecina, który nie leży przecież nad morzem. Jakiś główny deptak. No to jadę, nie? Może będzie coś do zażarcia. Zaraz zobaczymy, ile mamy dudków na wydanie. I coś tam może zjemy. A jak nie, to pojedziemy na drugą stronę i też coś zjemy. Nie wiem, jest wczesna godzina. Dojechałem tu wcześniej niż planowałem, bo jest 17 dopiero. Więc może jeszcze załapię się, żeby pojechać gdzieś dalej na ten biwak. Czy tam kemping. Do Nuszmeli, czy gdzieś może. Zobaczymy. A na razie szukam czegoś do żarcia. Jest po 18, dotoczyłem się na Węgry. Właśnie przekraczam granicę w mieście Komarno, albo Komarom po węgiersku. I jest tak. I jadę szukać jakiegoś spania. Nie wiem gdzie. Ale jadę.
Chyba słońce tego dnia przygrzało mi zbyt mocno, ponieważ w trakcie przekręcałem wszystkie możliwe nazwy miejscowości, zatem wybaczcie mi, ale jakoś nie miałem pamięci tego dnia.
Jestem w Komarnie po węgierskiej stronie na kempingu. Jakiś thermal camping, coś tam, coś tam. W każdym razie nie jedźcie na thermal, bo będzie to najdroższy kemping na całej mojej trasie. Będzie mnie kosztował 7000 forintów, czyli w przeliczeniu na złotówki, bo pokusiłem się o przeliczenie, to 75 zł. Ale nie miałem za bardzo gdzie tutaj się rozbić. Informacji w ogóle o tym kempingu nie ma zbyt wiele. Strona w ogóle jest, nie wiem, z 2016 roku chyba, więc ogólnie słabo. Nie wiem, co mam powiedzieć, ale nie przyjeżdżajcie tu. Kemping w Komarnie odpada. Dalej jest podobno jakiś kemping jeszcze w Neszmeli, ale już nie chcę się tam jechać, bo jest późno, słońce już zaszło, więc dojechałbym tam po ciemku. To po pierwsze, po drugie też tam opinie są różne na Google'ach, piszą, że jedni piszą, że jest czynne, inni, że nieczynne, że w ogóle przez WhatsAppa się coś tam załatwia, że w ogóle jakieś bzdury, że kible pozamykane. No nie mam pojęcia, o co chodzi w ogóle. Węgry witają mnie dość ciekawie. No zobaczymy, jak to dalej będzie. Zostało do tego Budapesztu jeszcze jakieś 140 km, więc 2 dni po 70, bo chciałbym tam dojechać w piątek. Znaczy no w sumie w czwartek wieczorem, ale wtedy przespałbym się na kempingu gdzieś. Miał jeden dzień na jakieś tam położenie po mieście i następnego dnia już powrót. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie wiem. Ja jestem zły ogólnie na to, że kemping jest jaki jest. Fakt, jest cisza i spokój. Ale nic więcej. Nawet jeszcze nie wiem, gdzie jest kibel w ogóle. Zaraz idę zrobić rekonesans. Dobra.
Niestety trasa z tego dnia nie zapisała się na nawigacji, jednak udało mi się ją wiernie odtworzyć, a wyglądała tak jak na widocznej mapie. A w kolejnym odcinku będą zakupy po węgiersku i dowiecie się, ile ostatecznie kosztował mnie kemping Thermal w Komarom. Także już teraz zachęcam Was do obejrzenia kolejnego odcinka. Jeśli się Wam podobało, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i zostawcie jakiś komentarz.